Hej, siemanko, tu Miazga16 i witam was w kolejnym odcinku testowania kebabów na kanale. Dzisiaj kebabem testowanym Zahir kebab. Za chwilę tu wejdziemy, podobno jest to 50 cm, kurna, ciekawy, taki długi. Ciekawe, że to będzie kula mocy, w sumie nie wiem, zaraz się przekonamy. Wejdę tak z telefonem, tak, że niby tak nie wyłączyłem nagrywania. O! Idzie. Dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałem spytać... A, tu są kebaby, dobra. Jakie jest mięso do wyboru? Kurczak, wołowina?
Wołowina mieszana.
Tylko nie ma baraniny czy jakieś...
Nie.
No to będzie ten Zahir Rollo z kebabem, z serem. Można bez surówek, bo surówki sok puszczają i przecieka.
Tak.
Dobra.
Okej, jaka wielkość?
Ale... A jakie są rozmiary?
Mały, średni, duży.
Aha. To niech będzie średni, może być w tym zestawie ten z frytkami, z tym napojem.
Okej. Mięso?
Mięso... No ten kurczak niech będzie sam.
I sos?
A sos nie łagodny. Chociaż tutaj są czosnek, ostry, łagodny. To niech będzie koperkowy i czosnek.
Koperkowy dopłata złoty 50 jest.
To niech będzie sam czosnek. Czosnek i łagodny.
I bez surówek on ma być, tak?
Tak, bez surówek. To będzie płatność
सोमवार को मीटिंग
tak, w tym zestawie.
ठीक है ना? मतलब दिन में कितना मीट लगता है, कितना लगता है वो सब हफ्ते का की।
Okej, będzie cola, Fanta? Sprite?
Ja niech będzie kola zerówka.
और दूसरा ये जो आपका पालीवो का जो है ना, वो आपको डायरेक्ट प्रिंस भाई से लेना है।
Okej, na miejscu?
कोई बात नहीं। अभी से जो आप ये जो पालीवो आपका जो कस्टमर होता है ना, मतलब ये पालीवो वगैरह कुछ भी पालीवो का, समझे?
Nie, na wynos, na wynos.
कोई बात नहीं, वो
Okej, 36,39.
Będzie gotówką.
No, matka nie ma wydać tego.
Kurna, ale zamieszanie. Przyszedłem do tego kebaba. Już zapłaciłem tę gotówką, ale nie mieli jak wydać. Kombinowali, jak tu ogarnąć hajs. Trochę zamieszanie. Tam wziąłem bez surówki, myśleli, że same mięso, a mi chodziło o kapustę, żeby było bez kapusty, bo ja nie lubię kapusty w kebabie, bo kapusta puszcza soki, a przez to kebab od spodu strasznie przecieka. I robi się taka papka, taka cztapka, której się jeść nie da. Mówili około 5 minut, 4 o czasu oczekiwania na kebaba. W ogóle nikogo nie ma w tym kebabie. W tym Zahir kebab jest dziwny. Tu nie wiem, czy on jest tak niedobry, że nikt nie chce tutaj zjeść tylko kebaba, że tylko ja byłem zamówić. No ale w sumie jest dopiero godzina nie, przed 12, więc raczej później zacznie się ruch wieczorem. Co chwila będą mieć pewnie klientów, nawalonych klientów. Teraz nie wiem, za chwilę pójdę jeszcze spytać o tego kebaba i zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Wziąłem na wynos, bo nie chcę nagrywać w środku, jakoś tak... Jakoś nie mam ochoty. Wziąłem takiego średniego, z serem jakimś ciekawe. Tutaj na ulicy, tutaj na Żeromskiego jest Zahir, to jest Nor Kebab, a tam jest jeszcze dalej, z tego co pamiętam, Kebab King. No tu już 3 kebaby są, był jeszcze jeden kiedyś, ale został zamknięty. Tam dalej kawałek, jeden. I chyba interes nie szedł, albo po prostu może zmienili lokalizację swojego kebaba. Chyba zmienili, bo chyba gdzieś o nim jeszcze słyszałem, ale nazwy już nie pamiętam. Jadłem tu kiedyś. Musiałem przejrzeć recenzję kebabów, żeby zobaczyć, co to był za kebab. Może go kiedyś się znajdę. Na mapach Google, gdzie on w ogóle jeszcze jest. Czy w ogóle istnieje jeszcze, bo nie wiadomo, czy on istnieje. Także mordy, małe cięcie i odbieram kebaba. Okej, mam już zamówienie. Dostałem w ogóle herbatę taką fajną. Kurna, wychodziła ta kasjerka, co mnie obsługiwała. W sumie ładna, ładna tam pracuje na kasie w kebabie. Jazda, usiądziemy sobie na ławce i przetestujemy zaraz. Są frytki, ale najważniejsze, kebabi. Jest to średni kebab. Wygląda jak na małego.
Rozmiarami to nie powala. No ale może smakowo będzie dobrze. Niestety mięsa nie było widać. Więc nie wiadomo, czy to jest kula mocy, czy zwykły taki kebab, jak na przykład w Turcji jak mają. Ale patrząc na ceny, to może być raczej kula mocy. Chociaż wziąłem w zestawie, więc zapłaciłem 36 zł, więc całkiem sporo. Dobra, rozpakowaliśmy potwora. No okej, już jak zasrany pieróg. Trochę się tutaj nadkruszył. No nie trochę, tylko bardzo. Ten wygląda teraz jak taki chips z tortilli. Ale pachnie ładnie. Fajnie. To ten sos czosnkowy. Bardzo dobry. Może tylko fajnie tutaj są skomponowane. Znaczy to nie jest oliwka czasem nawet. Wow. A mięsko? Wygląda to teraz tak. Jest ten ser. Tu jest ser w ogóle. Bardzo dobry ten ser. O. No. Smakuje jak taki grillowany ser, bardzo dobry. Ale trochę słabo zrobiony ten kebab, bo rozwala się cały. Lepiej było, jakby jednak się ten kebabik nie rozwalał, tak? Nie, to nie jest kula mocy. Bardzo dobry kurczak.
To lekko może przysłony, ale dobry. Kurde, ja nie mam jak jeść tego kebaba, bo się wszędzie rozwala.
Samochód.
Więc jaka nota?
Nie ma, że może. To stara wersja zmieniałeś tak, że masz kierownicę prosto, on jechał tak.
Trzy, taka solidna ósemka. Takie 7,7 na 10, bo kebab mi smakuje, ale się rozwalił cały, no. Muszę teraz jeść po kawałku. Przydałby się widelec w sumie do tego kebaba teraz. Ale dali mi tam w ogóle w kebabie bardzo aromatyczną herbatę, taką z imbirem. Bardzo dobra, smaczna. No, z tym serem jest genialny. Także wielkie dzięki za oglądanie tej recenzji. Zostawcie już teraz łapeczkę w górę. Subskrypcja z dzwoneczkiem, napiszcie fajny komentarz. Zapraszam was także na poprzedni filmy z recenzji. Na następne hej, siemanko, do Miazga 16. Widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że w kolejnej recenzji kebabów na kanale. Być może takich zajebistych jak ten, no chociaż że się rozwala, to nie jest taki wielki, spory minus, bo smaczny. Mięsko jest smaczne. To nie jest kula, to jest dobry kurczaczek. A w takiej cenie to nawet dobrze. W tym zestawie zapłaciłem 36 zł, ale normalnie kosztował 20 zł. Znaczy mały, a duży to chyba 28, jakoś tak. Bardzo dobry kebabik. Polecam. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Siemanko. Kurde, nie mam jak zakończyć nagrywania, kurwa.